Dziękuję bardzo panu burmistrzowi za spotkanie takie, powiedzmy, ekstraordynaryjne, czyli błyskawiczne, na roboczo. Jesteśmy w trakcie kampanii wyborczej i pomyśleliśmy, że pomimo tego, że bywaliśmy w Brzozowie i bywamy nieraz, kolega Adam Śnieżek ma swoje biuro tutaj w rynku w Brzozowie i jeszcze jednocześnie europoseł Bogdan Rzońca, ale pomyśleliśmy, że warto spotykać się jak najczęściej, jeżeli można ponownie w Brzozowie, żeby porozmawiać o naszych sprawach i wyborczych, i bieżących dotyczących polityki państwa. Bowiem, proszę państwa, jesteśmy, oprócz tego, że jesteśmy w trakcie kampanii wyborczej, to jednak jesteśmy w trakcie zmiany, wielkich zmian gospodarczych, społecznych i politycznych w Polsce. Rozpoczęliśmy 4 lata temu w kampanii wyborczej proces zmian. Po wyborach prezydenta Polski Andrzeja Dudy tutaj zdobył znakomite wyniki. W powiecie brzozowskim, w Brzozowie znakomite wyniki zdobył. Dziękowaliśmy już, będąc w Jasienicy Rosielnej, w Dydni, w powiecie brzozowskim za te wyniki. Jesienią równo 4 lata temu mieliśmy wybory parlamentarne i również znakomite wyniki u państwa. Powiat brzozowski jest najlepszym powiatem w gruncie rzeczy, nawet nie wiem, czy nie w Polsce, momentami. Tak, w czołówce ścisłej, w czołówce Polski. Najlepszy powiat na Podkarpaciu, jak chodzi o popularność naszego programu, popularność naszych kandydatów, między innymi dzięki koledze Adamowi Śnieżkowi, który wywodzi się z ziemi brzozowskiej. Ale mamy z powiatu brzozowskiego dwoje kandydatów. Pani Alicja Pocałoń, wójt gminy Dydnia, jest także naszym kandydatem. Bardzo energiczna osoba. Po raz pierwszy jest wójtem, ale rzeczywiście świetnie zna problematykę, proszę państwa, samorządową. A jak zajęcia każdego z nas świadczą, my tworzymy, proszę państwa, zespół. Zespół, który w składzie 22-osobowym, ale mamy nadzieję, że będziemy mieć no, najlepiej 11 z nas, żeby było, czyli wszystkie mandaty poselskie. To byłby oczywiście plan w 1500% wykonany. Osoby, które zarabiają do tej pory 2600 zł, dodatkowo dostaną ponad 500 zł, zostanie im w portfelu. Osoby, które zarabiają niewiele ponad 5000, 5200, dostaną grubo ponad 700 zł dodatkowo w portfelu co miesiąc. Taka to jest różnica, proszę państwa, w poziomie, w obniżce podatku PIT. Tutaj to jest ostatnia nasza decyzja. Wcześniej od Już od sierpnia, od 1 lipca młodzi ludzie, którzy nie skończyli 26 roku życia, a którzy pracują, są zwolnieni w ogóle z płacenia podatku PIT. Zwolniliśmy przedsiębiorców, tych, którzy rozliczają się z podatku od osób prawnych, czyli głównie spółki, ale polskie, małe i średnie przedsiębiorstwa z 19%, jak obiecywaliśmy na 15%. Potem efekty okazały się tak dobre, że podjęliśmy decyzję, że obniżamy do 9% i ten efekt spowodował, że, prawda, gospodarka ruszyła. Wiele innych rzeczy, działań uruchomiliśmy, także mieliśmy zasobny budżet państwa. Dzisiaj mamy budżet zrównoważony, więc nie ma deficytu. Do tego stopnia doprowadziliśmy i mamy pieniądze na to, żeby prowadzić tą politykę społeczną, prorodzinną, wspierać instytucje kultury i tak dalej, i tak dalej. W końcu również i wspierać samorządy, choćby Fundusz Dróg Samorządowych, czy odbudowywać to, co zostało zlikwidowane w latach 90. w czasie tego tak zwanego okresu postkomunizmu, choćby połączenia autobusowe pomiędzy małymi miejscowościami. Proszę Państwa, opiekujemy, staramy się wspierać również osoby starsze i to nie tylko bezpłatne leki dla seniorów, ale również podniesienie minimalnych emerytur i rent, jak i w ogóle minimalnej płacy. Gdy przychodziliśmy do rządów, płaca wynosiła minimalna 1700, niewiele ponad, teraz 2250, a od stycznia 2600 zł. Obiecujemy, znając stan budżetu państwa, że za rok czasu, pod koniec przyszłego roku już będzie 3000 zł płaca minimalna. To wszystko wpływa na podnoszenie poziomu życia. Proszę Państwa, emerytura, 13. emerytura została w tym roku wypłacona emerytom i rencistom i już wiemy, że będziemy mogli ją rokrocznie powtarzać. Także działamy w stronę podnoszenia poziomu życia mieszkańców i to wszystkich, ale także działamy w stronę rozwoju zrównoważonego, żeby wspierać te obszary, które są słabiej gospodarczo rozwinięte, trudniejszy mają dostęp. Stąd nasz nacisk na rozbudowę infrastruktury i determinacja między innymi w wprowadzeniu takiej wielkiej inwestycji międzynarodowej, wielomiliardowej, jaką jest budowa ekspresowej drogi S19, mówimy Via Carpatia, łącząca północ-południe Europy, przebiegająca przez między innymi Brzozów, okolice Brzozowa, powiat brzozowski. Myślimy, mamy nadzieję, że w ciągu kilku najbliższych lat ona zostanie tutaj już wybudowana, czyli na południe od Rzeszowa, od Babicy, od Boguchwały, bo tam w tej chwili jest Zakończona i prace przygotowawcze tutaj trwają do granicy. Proszę Państwa, przed nami wyzwania dokończenia zmian, pozytywnych zmian, odbudowy Polski, odbudowy siły gospodarczej i podnoszenia poziomu życia mieszkańców, a także zapewnienia, żeby Polacy czuli się bezpiecznie we własnym domu. Chcemy, proszę Państwa, służyć Polsce i kontynuować nasz program. Musimy wygrać wybory, dlatego też chcielibyśmy do Państwa gorąco zaapelować o głosowanie na kandydatów Prawa i Sprawiedliwości do Senatu. Pani Alicja Zając jest tutaj przedstawicielem naszym kandydatem, a do Sejmu każdy z nas ma jeden głos, a więc na któregoś z Państwa. Przypominam, tutaj głównym kandydatem, można powiedzieć kandydatem miejsca jest poseł Adam Śnieżek, ale każdy z nas, proszę Państwa, jest osobą cenną, ważną, do tej pory bardzo dobrze sprawującą swoją funkcję publiczną w jakimkolwiek obszarze i dlatego też byłoby chyba najlepiej, gdybyśmy wszyscy byli w Sejmie. Zwracam się z Państwem o poparcie naszych kandydatów. Dziękuję bardzo.
Panie Marszałku, Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo. Czuję się reprezentantem ziemi brzozowskiej, bo tu się urodziłem, z nią jestem związany przez całe życie, szczególnie teraz, kiedy większość roku spędzam w mojej rodzinnej Orzechówce. Ja powtarzam na różnych gremiach Prawa i Sprawiedliwości, że do powiatu brzozowskiego przyszła dobra zmiana, ta, która w całej Polsce przyniosła wiele dobra, że przyszła na razie częściowo w postaci tych wielkich programów społecznych, bo z tego korzystają wszyscy. Natomiast w postaci jakichś znaczących inwestycji przyspieszających rozwój, obniżających bezrobocie, które u nas jest jeszcze 13%, proszę sobie wyobrazić. Jak w Krośnie pan marszałek powiedział, że to jest 2,5%. Duża emigracja młodzieży. Chcemy to wszystko powstrzymać, żeby tutaj było miejsce dobre do życia, żeby były następne pokolenia, żeby się nie wyludniały te piękne tereny. Dlatego zabiegamy o jakiś program pomocowy dla takich powiatów jak nasz, jak bieszczadzki, jak lubaczowski. To ma być zapisane w strategii rozwoju województwa podkarpackiego i przy wsparciu najwyższych władz i Pana marszałka, tutaj władz Prawa i Sprawiedliwości, mam nadzieję, w najbliższych latach osiągniemy. Pan marszałek mówił tutaj o największej inwestycji, która przyspieszy rozwój niewątpliwie naszego terenu, drodze ekspresowej S19, ale widzę tutaj panią Małgorzatę Wajdę, dyrektora przedsiębiorstwa Wody Polskie na województwo podkarpackie i chciałbym ją poprosić o powiedzenie o innej inwestycji, którą tutaj pan marszałek lansuje. Zaraziliśmy władzę tym pomysłem, mianowicie zbiornik w Niewistce. Ten, który historia jego ma kilkadziesiąt lat, bo ponad 80, bo pierwsze projekty powstały na Politechnice Lwowskiej w okresie międzywojennym. Teraz ten pomysł wraca i w ramach programu rządowego retencji, zatrzymania tych wód spływających polskimi rzekami w większym stopniu możemy myśleć, że i do tej inwestycji dojdzie. Tak?
Jeśli chodzi o zbiornik Niwistka. Proszę Państwa, też to jest taki przykład niefrasobliwości w projektowaniu. Ktoś pomyślał, przesuwamy zaporę czołową w jakieś miejsce, to nie szkodzi, że jest 400 działek mieszkalnych do wysiedlenia. No, ważny jest czyjś tam interes, nie wiadomo dlaczego tak. W innym miejscu ta zapora powodowała wysiedlenie około 200 rodzin. Nikt nie myślał nad tym, że przede wszystkim potem zmieniono cały pomysł zbiornika mokrego na zbiornik suchy, gdzie miejsc na lokalizację zbiorników retencyjnych w naszym województwie jest niewiele i zmarnowanie takiej okazji, żeby gromadzić właśnie tam wodę, to byłaby bezpowrotna strata. Na szczęście znowu nasi posłowie, ich skuteczność spowodowała, że w tej chwili już w skali kraju jest przygotowany program ochrony przed skutkami suszy, program retencji. 1 października w hotelu Ferdynand w Rzeszowie odbędą się konsultacje, na które serdecznie zapraszamy.
Ponad 130 tytułów gazet na rynku w kiosku to są gazety niemieckie albo szwajcarsko-niemieckie. Jak myślicie, po co? Czy to tylko biznes? Nie, kształtować myślenie Polaków. Kształtować myślenie Polaków. Bo przecież oni chcą tutaj zainstalować taki rząd, który im będzie służył. Tu ma być tania siła robocza, a nie państwo, które ma znaczenie podmiotowe na arenie międzynarodowej. Nie państwo, w którym się ludziom będzie żyło lepiej. Dlatego trzeba, żebyśmy tego wszystkiego byli świadomi. I dziś właśnie 13 października Zdecydujemy o tym, czy Polska się będzie rozwijać tak, jak się rozwija przez ostatnie 4 lata, czy też powrócimy do tego, co było, że będą naszych polityków poklepywać po ramieniu i pić z nimi lampkę szampana i w niemieckich gazetach o nich dobrze pisać, że Polacy mają prawo do dumy, a nam będzie się żyło coraz gorzej i gorzej. O tym każdy z nas zdecyduje. Mamy piękny program, potrafimy go realizować, wsłuchujemy się w głos ludzi i dlatego winniśmy wszyscy podejmować działania, żeby innych przekonać do tego, jak mają się zachować w najbliższych wyborach. Dziękuję bardzo.
Drodzy Państwo, idziemy naprawdę w dobrym kierunku, jeśli chodzi o zmiany w kraju i chcę powiedzieć mocniej, dosadniej, spowodowaliśmy, że to państwo zostało uratowane. Poprzednie rządy robiły wszystko, żeby to państwo nasze rozpłynęło się w ramach Unii Europejskiej, żeby nie było tej podmiotowości narodowej. I tutaj pan poseł Stanisław o tym dokładniej mówił, ja się nie będę rozpowiadał, ale tak, drodzy Państwo, uratowaliśmy, myślę, Polskę przed naprawdę poważnymi konsekwencjami. Robiono wszystko, żeby, tak jak również panowie przede mną powiedzieli, wygasić polskość i polską przedsiębiorczość. Powodowano, że przede wszystkim młodzież imigrowała za pracą, ale to było czegoś wynikiem. To było wynikiem doprowadzenia prowadzenia między innymi działalności do już skrajnej sytuacji, której nie było się w stanie wytrzymać. To wszystko się zmienia, zmienia się na lepsze i drodzy Państwo, musimy zrobić wszystko, żeby faktycznie te wybory z jak najlepszym wynikiem wygrać.
Zbierając opinie z bardzo wielu miejsc w całej Polsce o potrzebie znalezienia rozwiązania dotyczącego funkcjonowania oświaty na wsi, funkcjonowania małych szkół. Subwencja sztywno naliczana jest, prawda, jak leci, duże miasta i tak dalej, i tak dalej. I okazuje się, że, prawda, małe miejscowości czy słabsze samorządy tutaj nie radzą sobie, trzeba likwidować szkoły. Wprowadziliśmy ustawę zakazującą, znaczy, że kurator może zakazać, nie zgodzić się na likwidację. W związku z tym najlepszym, poza tym, że coraz większa liczba parlamentarzystów czy sił politycznych w Polsce uważa, że trzeba zmienić, niektórzy mówią zlikwidować, ale tutaj tak daleko nie idziemy, zmienić ustawę, kartę nauczyciela, uelastycznić ją, żeby można było, prawda, łatwiej obsługiwać i funkcjonować szkołom niewielkim, prawda, to uznaliśmy, że najprostszym sposobem do utrzymania takiego ze strony państwa i wspierania szkół jest utworzenie funduszu szkolnego na remonty, na budowę szkół i na wspieranie tych szkół, które, prawda, są niewielkie, 30-40 dzieci mają czasami mniej. Drugi fundusz na służbę zdrowia, szpitale powiatowe i inne placówki. I tutaj przymierzaliśmy się, żeby również utworzyć fundusz dotyczący dokończenia budowy wodociągów. W niektórych gminach, także na Podkarpaciu, w ogóle nie ma. No proszę, wodociągów i kanalizacji, mając świadomość, że to jest troszkę odmienne sprawy, ponieważ w systemie rozproszonym, prawda, tak. Niemniej jednak potrzeba. I mamy świadomość, że są części Polski, na Podkarpaciu, na północ od A4 jest, nie ma problemu, a u nas jest. Nie zdążyliśmy ogłosić w kampanii tego funduszu. Rząd, premier ma świadomość, będziemy przygotowywać ten program na znalezienie pieniędzy, zaznaczenie tych pieniędzy. To jest parę miliardów na pewno rocznie, żeby wesprzeć samorządy w budowie wodociągów, ale także, to już państwo radni z sejmiku mogą potwierdzić, podczas ostatniego 2 tygodnie temu chyba spotkania w Rzeszowie uzgodniliśmy, że samorząd województwa w tym programie wieloletnim również zwiększy pieniądze na budowę wodociągów, szczególnie tutaj w naszej części województwa.
Dziękujemy bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania? Uprzedzę Państwa, mamy 7 minut z uwagi na to, że czas debaty dobiega końca. Proszę bardzo i za chwilę.
Panie Marszałku, Szanowni Państwo, współpracujemy już razem wiele lat, jak sobie Pan przypomina, nawet się nie będę przedstawiał. Panie Marszałku, dzisiaj mamy taką sytuację no, nietuzinkową. Burmistrz Brzozowa w końcu przeprowadził jakąś debatę Prawa i Sprawiedliwości. Chyba Pan to zauważył, bo w czasie naszej dziesięcioletniej współpracy to się nie odbywało. Ja tutaj z pozycji radnego Rady Miejskiej apeluję do pana marszałka i do państwa posłów i radnych, aby docenić to, bo naprawdę gmina Brzozów nie jest w takiej sytuacji jak Krosno, gdzie tutaj była mowa o 2,5% bezrobociu. Starania tutaj ze strony burmistrza i rady są w tym kierunku, żeby ta dobra zmiana też mogła być widziana w Brzozowie. Ale to nie jest taka prosta sprawa, jeżeli chodzi o sytuację, w jakiej się tutaj znajduje gmina, przede wszystkim o finanse. Więc doceńmy tą zmianę, którą mieszkańcy gminy Brzozów W tej chwili zapoczątkowali i starajmy się, żeby po przyszłej kadencji ta gmina Brzozów mogła, powiedzmy sobie, no nie z 2,5% bezrobociem, bo myślę, że tak się nie uda, ale równać się jak Polska do Zachodu, tak Brzozów do Polski. Dziękuję.
Dziękuję również.
Ja bardzo sobie cenię to dzisiejsze spotkanie. Mam tylko pewien niedosyt. Otóż patrząc na salę, jest tutaj tylko 5 mieszkańców Brzozowa. W przyszłości przy organizacji tego typu mieszkań, a zapotrzebowanie w tym terenie na kontakt z władzą taką, którą społeczeństwo słucha, ale równocześnie władza słucha społeczeństwa, zapotrzebowanie tak jest duże. Bo wierzę w to, że jeśli nie w tej chwili ci mieszkańcy nie są tu obecni, to na pewno część z nich ogląda Onet, część czyta Fakty, jeszcze inna część czyta gazetę, o której tu pan poseł Piotrowicz wspominał. Jeśli już jestem przy tym głosie, to chcę powiedzieć, jako mieszkaniec miasta Brzozowa, mając kontakt długoletni z panem posłem Śnieżkiem, optuję i z całego serca proszę i życzę i modlę się, żeby ta funkcja przypadła jemu. Brzozów dotychczas nie miał posła. Poseł, kiedy nawet tej funkcji nie pełnił, jeździł i starał się w sprawach Brzozowa. Tu zwracam się do pana burmistrza, by spróbować w tej kadencji z powrotem wrócić do herbu Brzozowa. Głowa świętego Jana, ścięta przez poprzednią władzę z napisem Humanitas patiente amisita, powinna wrócić na swoje miejsce. Myśmy poszli za daleko w kierunku Brukseli. Było to zupełnie niepotrzebne. A poseł siedzący tutaj, Adam Śnieżek, był jedynym, powiadam, który w tym zakresie robił wszystko, lecz we dwóch nie daliśmy rady obronić. I myślę, że ta osoba w przyszłości spróbuje zadbać o tą rzecz i o tą wiarygodność polityczną i historyczną.
Myślę, że, drodzy Państwo, wyczerpaliśmy na dzień dzisiejszy temat naszych rozmów. Zapraszamy pana marszałka jeszcze do Brzozowa. Może uda się jeszcze przed wyborami, a jak nie, to po wyborach. Zapraszamy parlamentarzystów, żeby odwiedzali nas tutaj. Wiecie Państwo, że jesteście na bardzo przyjaznym terenie, że wszyscy do Was tutaj są bardzo mile ustosunkowani. No i cóż więcej powiedzieć, powodzenia. Dziękuję bardzo.
Jeżeli można jeszcze na koniec, proszę Państwa, podziękować za spotkanie panu burmistrzowi. Rzeczywiście zmieniła się od wyborów w ubiegłym roku sytuacja w Brzozowie. Jest, można powiedzieć, większa wzajemna otwartość. I to chcielibyśmy ją kontynuować, żeby wspierać nie tylko władzę Brzozowa, ale także rozwój Brzozowa, proszę Państwa. Pamiętamy o tym i być może, że wrócimy, jeżeli będą takie oczekiwania, że w Brzozowie ile lat temu, 80-100 lat temu było uzdrowisko. A my kilkanaście, 15 lat temu, będąc jeszcze co prawda w opozycji początkiem tego wieku, my pracowaliśmy nad zmianą ustawy uzdrowiskowej i nad wprowadzeniem, ułatwieniem tworzenia nowych uzdrowisk, także na Podkarpaciu. I tutaj, proszę Państwa, wydaje się, że jest szansa na to, żebyśmy do tego wrócili. Ja mówię być może, wydaje się, ponieważ nie mamy tego w programie, ale wiemy, że w wielu miejscach, kilkadziesiąt co najmniej gmin w Polsce oczekuje, kilkadziesiąt, w których są uzdrowiska, nie chce tego, co jest naturalne, <laughs> prawda? Ale ponieważ rozwój Polski, szczególnie Polski w Karpatach, w ramach tych międzynarodowych różnych form, turystyka uzdrowiskowa i tak dalej, i tak dalej, bardzo rozwija się, więc tutaj wydaje się, że każda gmina, Bircza, Brzozów, wiele innych na Podkarpaciu mogłyby korzystać z tego dodatkowego elementu, jakim jest uzdrowisko, leczenie krajobrazem. To w Stanach Zjednoczonych wiem, że to jest bardzo popularne, prawda? Jednocześnie estetyka krajobrazu od nas oczekiwana. Proszę Państwa, dlatego też myślę, że Brzozowem także i z tego powodu zajmiemy się. Ja myślę, proszę Państwa, że tutaj i poseł Adam Śnieżek, i poseł Ruski, jeżeli zostaną posłami, to obaj. Poseł Ruski związany jest z powiatem sanockim. Życzę obu sukcesom, a na pewno Adamowi Śnieżkowi, ponieważ wychodzimy z założenia, proszę Państwa, że jeżeli nam się powiedzie, to zależy od Państwa, od mobilizacji naszej, no to każdy powiat będzie miał swojego posła. Już od początku. I tutaj naturalnym taką osobą jest kolega Adam Śnieżek i wówczas byłoby nam łatwiej, proszę Państwa, wszystkie sprawy, o których mówiliśmy, na które Państwo zwracaliście, łatwiej byłoby nam dopilnować, bo jest poseł w powiecie, w Brzozowie, prawda, i wspieramy się wzajemnie. Działamy zespołowo, proszę Państwa, i to daje efekty. Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego.
Bardzo dziękuję.